Cześć Yoga Mama, tu Magda, witam Cię serdecznie na moim kanale i zapraszam do dzisiejszej praktyki. Witam Cię wspólnie z moimi dwiema <laughs> zawodniczkami. Wskakuj na matę. Dzisiaj krótkie i bezpieczne rozciąganie nóg. Zajmiemy się nogami. Usiądź w pozycji motyla. Złącz podeszwy stóp i zbliż stopy do siebie, aktywując delikatnie biodra i kolana. Zacznij poruszać nogami do góry i do dołu w takim tempie, w jakim czujesz. Zatrzymaj się, weź spokojny wdech, wydłuż kręgosłup i z wydechem opuść ciało do skłonu. Na tyle, na ile czujesz się, na ile ciało Ci pozwala. Możesz poruszać się na boki ruchami pulsacyjnymi, jakkolwiek jest Ci wygodnie. Nie musisz schodzić super głęboko do skłonu. Poczuj pośladki, dolne plecy, kolana, może nawet kostki. I jeśli możesz, odłóż dłonie na kolana i zacznij tak troszeczkę delikatnie ugniatać sobie nogi, przenosząc ciężar ciała tułowia z boku na bok. Rozruszaj barki, rozruszaj ramiona i wyjdź z pozycji z wdechem. Zbliż kolana do siebie, następnie rozstaw nogi szeroko. Poczuj wnętrza ud. To może być albo super przyjemne, <laughs> albo zupełnie odwrotnie. Zobacz, jak jest dzisiaj u Ciebie. I usiądź tak, by zachować w miarę proste plecy. Weź wdech. Z wydechem skłon. I tak samo jak przed chwilą w pozycji motyla. Możesz poruszać delikatnie ciałem, kołysząc nim. Możesz zostać w wersji statycznej, skupiając się na oddechu, w samym skłonie i na tym, jak energia porusza się teraz po ciele, jak sobie tam przepływa.
Wyjdź z pozycji z wdechem. Zaokrąglij plecy. Zbliż nogi do siebie. Następnie ugnij kolana i postaw nogi tak, by uziemić stopy. Przełóż sobie kolana na boki, naprzemiennie. Skrzyżuj nogi przed sobą, przejdź do klęku podpartego i rozruszaj ciało tak, jak czujesz, że masz ochotę. Poruszaj ciałem intuicyjnie. Kiedy poczujesz gotowość, przejdź do psa z głową w dół. Ugnij kolana, wyślij biodra do góry i do tyłu, naprzemiennie uginając nogi w pozycji psa z głową w dół. Jeśli ciągnie, po prostu zauważ to, nie forsuj się. Jeśli pozycja psa z głową w dół też jest nie na dzisiaj, po prostu zatrzymaj się w klęku podpartym lub od razu przejdź do przodu maty, gdzie za moment się spotkamy. Zatrzymaj się w psie z głową w dół i przejdź do przodu maty. Znajdź swoją drogę. Rozstaw stopy nieco szerzej niż biodra, żeby brzuch miał miejsce i przejdź do półskłonu. Cały czas możesz uginać kolana, pamiętaj o tym. Z wydechem opuść ciało do skłonu, jednocześnie ugnij prawe kolano, prostując lewą nogę. Opuszczaj głowę. Możesz kołysać ciałem. Jeśli jest zbyt intensywnie, pamiętaj, w każdej chwili możesz przestać. Zmień stronę. Ugnij lewe kolano, prostując prawą nogę. Znajdź tutaj przestrzeń w ciele. Wyprostuj obie nogi w miarę swoich możliwości. Przejdź do półskłonu, wydłuż kręgosłup, puść brzuch, niech on ma przestrzeń. Następnie rozstaw stopy jeszcze szerzej i przejdź do malasany, do przysiadu jogicznego.
Przenoś ciężar ciała z jednej strony na drugą lub po prostu zostań w bezruchu. Zatrzymaj się. Opuść dłonie na matę. Podnieś biodra, zbliż stopy na szerokość bioder lub nieco szerzej i z wdechem, czerpiąc siły z nóg, przejdź do góry. Podnieś ciało, złącz dłonie nad głową. Z wydechem zbliż dłonie do klatki piersiowej. Rozluźnij barki, rozluźnij ramiona. Cały czas możesz kołysać ciałem. Zobacz sobie, czy to do Ciebie przychodzi, czy masz taką potrzebę. Niech to ciało będzie płynne, daj sobie przestrzeń na te ruchy, na które masz ochotę po prostu. Wyciągnij ręce w górę, złap lewy nadgarstek i przeciągnij się do boku. Wróć do centrum, zmień stronę, złap prawy nadgarstek, rozciągnij prawy bok. Wróć do centrum, złącz dłonie nad głową. Z wydechem przejdź do skłonu, możesz uginać kolana i wyślij prawą nogę do tyłu. Nieduży krok do tyłu. Przejdziemy do pozycji piramidy. Jeśli Twój brzuch zajmuje już <laughs> bardzo dużo miejsca, przestaw prawą stopę troszeczkę bardziej do prawej krawędzi, tak żeby odstęp między stopami był nieco szerszy. Możesz uginać lewe kolano i z wdechem podnieść ciało do półskłonu, a z wydechem przejdź do skłonu. Pozycja piramidy. Tył lewej nogi się rozciąga. Możesz poruszać głową na boki, rozluźniając szyję i kark. Weź wdech, przejdź do półskłonu, ugnij lewe kolano i wyślij prawą nogę do tyłu, odkładając prawe kolano na matę. Przesuń lewą stopę do lewej krawędzi maty, do pozycji jaszczurki. Opuszczaj biodra w swoim zakresie. Im niżej biodra, tym pozycja będzie bardziej intensywna, więc na spokojnie możesz podnieść tutaj pośladki nieco bardziej.
I trzymaj pozycję. Wydłużaj kręgosłup, otwierając też klatkę piersiową. Czerp z nóg, z pośladków, z rąk, starając się, by brzuch miał luz. Nie forsuj się. Z wdechem podnieś biodra i wyślij je do tyłu. W miarę możliwości przenieś lewą stopę do środka maty. To się nie musi zadziać, to nie musi być prosta linia. Pamiętaj, że tutaj priorytetem jest miejsce dla brzucha, żeby się nie ugniatać niepotrzebnie. I jeśli możesz, skłoń się ku lewej nodze dla rozciągnięcia jeszcze bardziej intensywnego. Lewa noga. Wróć do centrum, ugnij lewe kolano. Przestaw lewą stopę do lewej krawędzi z powrotem i przejdź do malasany. Opuść biodra, złącz dłonie przy klatce piersiowej. Daj sobie tutaj chwilę, oddychaj spokojnie. Opuść dłonie na matę. Podnieś biodra, zbliż stopy do siebie. Z wdechem przejdź do półskłonu. Poczuj tyły nóg od pośladków po podeszwy stóp. I z kolejnym wdechem podnieś ciało. Wydech. Opuść ręce wzdłuż ciała. Poruszaj ciałem. Rozluźnij barki, rozluźnij ramiona. Weź wdech. Wyciągnij ręce w górę. Wydech, skłon. Wdech do półskłonu. I zrób krok do tyłu lewą nogą. Przygotuj się do pozycji piramidy. Rozstaw stopy, jeśli musisz, jeśli tego wymaga Twój brzuch. Następnie przejdź do półskłonu i skłoń się do prawej nogi. Pamiętając, że możesz uginać prawe kolano, jeśli jest zbyt intensywnie tutaj w tym obszarze.
Unieś ciało do półskłonu, ugnij prawe kolano i wyślij lewą nogę jeszcze bardziej do tyłu, odstaw lewą stopę grzbietem na matę i lewe kolano również na matę. Prawa stopa wędruje do prawej krawędzi, pozycja jaszczurki. Ostatni wdech, długi wydech i podnieś biodra, wysyłając je w stronę lewej pięty. Przenieś prawą nogę do centrum w miarę swoich możliwości i opuść ciało do skłonu, do prawej nogi. Jeśli tam nie ma miejsca, zmodyfikuj, po prostu skup się na tym, by rozprostować w miarę swoich możliwości prawą nogę. Możesz się podpierać na czymś, modyfikuj, jeśli tylko potrzebujesz. Pamiętaj, że to Twoja praktyka. Weź wdech, przejdź prawą stopą do prawej krawędzi, oderwij lewe kolano i znajdź drogę do malasany. Przysiad jogiczny z przodu maty, dłonie przy klatce piersiowej. Tym razem dodamy delikatne wygięcie, delikatny skręt kręgosłupa, wyciągając prawą rękę do góry, otwórz klatkę piersiową, cały czas upewniając się, że brzuch ma miejsce. Zmień stronę. Lewa ręka w górę, prawa do boku. Opuść lewą rękę, podnieś biodra, zbliż stopy do siebie, na wdechu podnieś ciało do półskłonu, następnie całkowicie w górę. Wydech. Opuść ręce wzdłuż ciała. Daj sobie chwilę.
Z przodu maty poczuj uziemienie. Stopy stabilnie wbite w matę. Weź wdech i z wydechem zrób duży krok do tyłu. Prawą nogę wyślij do tyłu, kierując obie stopy do prawej krawędzi maty. Wdech. Możesz odłożyć dłonie na biodra i przejdź do skłonu. Skieruj palce stóp do wewnątrz, żeby mieć większą stabilność w tej pozycji. Schodź do skłonu, opuść dłonie na matę i zobacz, czy możesz wejść w pozycję głębiej lub zupełnie w drugą stronę. Dociskaj duże palce stóp. Weź wdech, przejdź do półskłonu i ugnij prawe kolano. Malasana. Weź wdech, unieś ciało do półskłonu i ugnij prawe kolano. Skandasana. Rozciągamy lewą nogę, usiądź na macie, przytulając się do prawego kolana. Tutaj delikatny skręt, przestrzeń na brzuch. Zmień stronę. Odłóż dłonie na matę, podnieś biodra i podpierając się rękoma przejdź do lewej strony, ugnij lewe kolano, opuść biodra na matę. Możesz się przytulić do lewego kolana. I wyjdź z pozycji. Wyprostuj obie nogi przed sobą w siadzie.
Połóż się na plecach i zbliż kolana do siebie. Kolana rozstawione. Jeśli czujesz, że to ok, zostań w tej pozycji. Jeśli nie, możesz od razu położyć się na boku. Złącz podeszwy stóp przed sobą. Kolana rozchodzą się na boki i zbliż stopy do siebie w pozycji motyla. Przejdź do szczęśliwego dziecka. Złap duże palce stóp. Zbliż kolana do klatki piersiowej, kierując je do ziemi po prostu. I możesz delikatnie kołysać ciałem. Wyjdź z pozycji wtedy, gdy poczujesz gotowość i połóż się na lewym boku. Podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Daj sobie czas na to, żeby praktyka ułożyła się w ciele i odpocznij. Shavasana. Bardzo Ci dziękuję za Twój czas i za Twoją energię. Życzę Ci dobrego dnia. Namaste.